Flash integracyjny w 120 sekund dookoła integracji.
W dniach 18-21 września w Warszawie odbyło się trzecie Forum do Spraw Lokalnych i Migranckich. O celach forum mówi Witold Hebanowski, prezes Fundacji Inna Przestrzeń.
Te trzecie forum to jest trochę podsumowanie naszych prac do tej pory. Chcemy skupić się z jednej strony na integracji coraz bardziej diaspor migranckich z organizacjami, z urzędami, ponieważ do tej pory na naszych forach było jak na ten temat za mało środowisk migranckich. Teraz jest ich na szczęście dużo więcej. No i przede wszystkim chcemy, żeby nasze rekomendacje ostatecznie zostały wysłuchane i zrealizowane przez decydentów w Polsce.
O szczegółach forum mówi Anastazja Obarczuk, koordynatorka trzeciego Forum Polityk Migranckich oraz pierwszego Ogólnopolskiego Forum Migrantów w Warszawie.
Forum jest bardzo roboczy i przez 2 dni pracujemy w małych grupach tematycznych, które omawiają różne tematy, różne obszary tego życia migranckiego tutaj w Polsce.
Samo forum jest jednym z ważniejszych wydarzeń nie tylko dla Polaków. Jak mówi Derena Popiel, koordynatorka forum, nikt inny nie może wiedzieć lepiej o potrzebach migrantów niż sami cudzoziemcy.
W pierwszy dzień mieliśmy zarejestrowanych uczestników 102 osoby chyba na te wydarzenie. Udało się nam wreszcie ściągnąć dużo samych migrantów, bo kto może tak dobrze powiedzieć o problemach migrantów, jeżeli nie oni sami.
W przyszłości zaplanowana jest kontynuacja projektu forum. Temat integracji migrantów w Polsce jest tematem ważnym, a tylko ciągły dialog i dalsza praca pozwoli na widoczny rezultat wykonanych już działań. Do usłyszenia, Joanna Lewińska.
Audycja jest współfinansowana ze środków Europejskiego Funduszu na rzecz Integracji Obywateli Państw Trzecich, budżetu państwa oraz środków własnych Stowarzyszenia Solidarności Globalnej. Wyłączna odpowiedzialność za emitowane treści spoczywa na Stowarzyszeniu Solidarności Globalnej i Komisja Europejska nie ponosi odpowiedzialności za sposób wykorzystania udostępnionych informacji.